No i wreszcie w 22 roku została członkiem Międzynarodowej Komisji Współpracy Intelektualnej przy Lidze Narodów, także jako jedyna kobieta. I tam między innymi jako członek tej komisji miała wiele ciekawych inicjatyw, dbała o stypendia, o współpracę międzynarodową i tak dalej, i tak dalej. Do swojej śmierci w 1934 roku tam była. No i to jest właśnie ten Instytut Radowy przy ulicy, która teraz nosi nazwę ulicy Marii i Piotra Curie. Tam są dwie części, jedna medyczna, druga fizyczna, ta laboratorium Curie, którym ona kierowała. No i zmarła na białaczkę 4 lipca 1934 roku. Tuż przed jej śmiercią jej córka Irena z małżonkiem Fryderykiem Joliot odkryli sztuczną promieniotwórczość i potem mieli w następnym roku otrzymać Nagrodę Nobla za to. Ale już tego Maria Skłodowska-Curie nie doczekała. Kiedy zmarła, to była żałoba na całym świecie. Najlepiej przeczytać tych parę zdań z takiego nekrologu, który napisał Ernest Rutherford, wybitny uczony przecież, który jak niesłychanie cenił Marię Skłodowską-Curie, zresztą nawzajem się cenili, bardzo, bardzo lubili, cenili, szanowali. I napisał tak: Madame Curie przez całe życie zachowała swój entuzjazm dla nauki i badań. Była niezmordowaną badaczką i była najszczęśliwszą, kiedy dyskutowała problemy naukowe z przyjaciółmi. Spokojna, skromna, pełna godności, była bardzo poważana i podziwiana przez uczonych na całym świecie. Była mile widzianą uczestniczką konferencji naukowych i w wielu z nich brała aktywny udział. Liczni przyjaciele Madame Curie na całym świecie, którzy podziwiali nie tylko jej talent, lecz także wspaniały charakter i osobowość, opłakują przedwczesne odejście uczonej, która dzięki swym odkryciom wniosła tak wielki wkład do nauki oraz przyczyniła się dla dobra ludzkości. Nic dodać, nic ująć. I teraz na zakończenie chciałbym Państwu przedstawić pewne posłanie, mianowicie mity, z którymi myślę, że wszyscy z Państwa będą walczyli po wysłuchaniu tego referatu mojego. Pierwszym mitem jest, że Maria Skłodowska-Curie odkryła promieniotwórczość. Ja to sam słyszałem na egzaminach oczywiście od słabych studentów, ale także znalazłem w jednej encyklopedii takie zdanie, że ona odkryła promieniotwórczość. Nawet napisałem o tym, żeby ostrzec czytelników przed tą encyklopedią, w której takie bzdury się pisze, bo oczywiście promieniotwórczość odkrył Becquerel, ale ona, można co najwyżej w przenośni powiedzieć, ponownie odkryła promieniotwórczość przez zwrócenie uwagi, że tam jest coś ciekawego, a nie takie coś, jak Becquerel tam stwierdził. Więc to jest mit. Ale drugim mitem, znacznie bardziej niebezpiecznym jest to, i to widziałem w druku wielokrotnie, nawet w tym roku ukazała się w Polsce książka, w której to jest napisane, że oto Pierre Curie polecił Marię Becquerelowi, żeby pod jego kierunkiem wykonała pracę doktorską. Kompletna bzdura.
No po pierwsze, Becquerel się tym w ogóle nie zajmował. Po drugie, Becquerel i Pierre Curie nie mieli ze sobą żadnych związków. Becquerel był akademikiem, gdzieś tam wysoko w obłokach bujał, prawda? Pierre Curie wtedy był profesorem w Miejskiej Szkole Fizyki i Chemii. No w ogóle było nie do pomyślenia, żeby ci panowie ze sobą rozmawiali, a co dopiero takie rzeczy. I oczywiście Maria Skłodowska-Curie co zawsze podkreślała, i jej córki podkreślały, i wszyscy podkreślały, ona po prostu wpadła na pomysł sama i mało tego, przy pomocy z tych wszystkich źródeł, które miała w laboratorium swojego męża, zrobiła tę pracę, niezależnie od Becquerela. Becquerel w ogóle o tym nie wiedział. I kolejnym mitem jest, że wykonywała swoje prace, badania w laboratorium Becquerela. To też jest bzdura oczywiście. Nie miała żadnego związku z laboratorium Becquerela. Jak powtarzam, to jest w wielu książkach i nawet w tym roku ukazała się w Polsce książka, nawet no, nie mówiąc o Francji, w której takie bzdury się tego. Krótko mówiąc, że umniejsza się jej tego, a Becquerel to, proszę bardzo, wychował taką doktorantkę swoją. Albo inne znów, że wszystkie odkrycia były dziełem Pierre'a Curie, a Maria była tylko fachową pomocnicą w jego badaniach. Co sam Pierre wielokrotnie dementował, między innymi w wykładzie noblowskim w 1903 roku, kiedy otrzymali Nagrodę Nobla. Pierre Curie wygłosił wtedy wykład. Maria Curie no, miała małe dziecko, więc tam nie wygłaszała tego w ich imieniu i podkreślał, że te pierwsze, najważniejsze, epokowa praca z 12 kwietnia, zapamiętajcie Państwo tę datę, 898 roku, to jest dzieło Marii Curie. To ona była sprawczynią tego wszystkiego. Kolejnym mitem jest to, że odmówiono jej przyjęcia do Francuskiej Akademii Nauk. Tak się mówi. Odmówiono przyjęcia. Skandal. Odmówiono przyjęcia. Otóż nie było to tak. To też jest mit, proszę Państwa. Otóż do Akademii Nauk były normalne wybory. Marię Skłodowską-Curie zgłosili zresztą jej koledzy francuscy. Tam no byli jeszcze inni kandydaci. Edouard Branly, ten dżentelmen przedstawiony tutaj, który był wynalazcą tak zwanego koherera. Dzisiaj już mało kto o tym pamięta, ale to było wówczas niesłychanie ważne urządzenie, które służyło do tego, żeby przesyłać informacje przy użyciu fal elektromagnetycznych. Krótko mówiąc, nie byłoby Marconiego i całego rozwoju telekomunikacji, gdyby nie wynalazek koherera Branly'ego. Więc to był wybitny uczony. No było się pierwsze głosowanie. Branly dostał 29 głosów, Maria Skłodowska-Curie 28, jeden głos mniej. I jeszcze był trzeci kandydat Marcel Brillouin, który dostał 1. No ponieważ nie było absolutnej większości, odbyło się drugie głosowanie. Edward Branly dostał 30, Maria Skłodowska-Curie 28. No przegrała w głosowaniu, normalnym głosowaniu, takie jak jest, prawda, w wyborach. No tutaj ja bym powiedział tak, przy całym tym kryształowym charakterze Marii Skłodowskiej-Curie tu chyba popełniła błąd, bo stwierdziła, że wobec tego, skoro jej nie wybrali, to ona już więcej nie chce z tą akademią mieć do czynienia. I już nie zgadzała się na to, żeby kiedykolwiek wystartować w wyborach, a Marcel Brillouin w następnych wyborach został wybrany, więc po prostu no to może nie należało się obrażać.
Bo byłaby na pewno. No więc odmówiono jej przyjęcia do Francuskiej Akademii Nauk. Kolejny mit. No i wreszcie jeszcze ostatni mit, który jest może najbardziej bolesny dla nas, ale bardzo rozpowszechniony, że Maria Skłodowska-Curie była pierwszą polską noblistką. Oczywiście we wszystkich krajach świata, we wszystkich zestawieniach Maria Skłodowska-Curie występuje jako francuska, bo była obywatelką francuską. Mało tego, ona zdecydowała, że będzie uczoną francuską. Przez to, że we Francji miała całą swoją przyszłość, rodzinę i tak dalej, więc ona była uczoną francuską polskiego pochodzenia. Związki z krajem zachowywała bardzo ścisłe, ale nigdy nie myślała o tym, żeby wrócić do Polski i tutaj w Polsce robić swoje badania naukowe. Dlatego też musimy z niej być dumni. To była wychowanka Polski, nasza rodaczka, ale była uczoną francuską i za taką ją uważają wszyscy na świecie. Ale d'origine polonaise, jak mówią Francuzi. I to by było, proszę Państwa, tyle. Może jeszcze jedna na koniec od samej Marii Skłodowskiej-Curie słowa, które napisała w swojej autobiografii. Ludzkość potrzebuje zapewne ludzi praktycznych, którzy pracują przeważnie dla własnych celów, chociaż pamiętają też i o potrzebie ogółu. Lecz potrzebuje również marzycieli, których bezinteresowne dążenie do celu jest tak potężne, że nie potrafią oni zwracać uwagi na własną korzyść materialną. Można by wprawdzie powiedzieć, że ci idealiści nie zasługują na bogactwa, ponieważ go nie pragną. Zdaje się jednak, że dobrze zorganizowane społeczeństwo powinno by zapewnić tym marzycielom środki dla skutecznej pracy, uwalniając ich od trosk materialnych, ażeby mogli oddawać je całkowicie służbie nauki. Ja tak sobie myślę, że nasze władze tak chętnie, prawda, powołują się na Marię Skłodowską-Curie, ale jakoś tego pięknego cytatu za jej autobiografii nie chcą przyjąć do wiadomości. I stale nas przekonują, że to trzeba zysku, badania się robi dla zysku naukowego, dla jakichś zastosowań, prawda, a nie do jakichś tam, prawda, takich jak Maria Skłodowska-Curie, żeby zbadać, czy jakieś promieniowanie może jest niewidoczne. No i może by to należało im właśnie polecić pani minister nauki, prawda, innym, panu premierowi, żeby jednak wczytali się troszkę w to, co ta wybitna uczona chciała nam przekazać. Dziękuję Państwu.
Myślę, że te brawa są właściwym podziękowaniem za wspaniały wykład pana profesora. Czy przewidujemy pytania i dyskusję jeszcze? Tak? Bardzo proszę w takim razie o zgłaszanie się. Tu jest kolega z mikrofonem. Ja tylko jeszcze dodam, zanim ktoś z państwa się namyśli, że posunąłbym się o krok dalej od naszego wykładowcy i zaproponował, żeby ta dewiza wisiała w Sejmie w momencie, kiedy oni uchwalają tę ustawę.
Tak, tak właśnie, tak.
Tak?
Tu jest.
Proszę bardzo.
Ja jednak mam pytanie takie, czy rzeczywiście według ścisłego planu były robione te analizy w celu wykrycia metalicznego polonu i radu, czy były jednak, jak to się mówi, próby błędów?
Tego nie wiem. To jest, jak mówię, ja nie jestem chemikiem poza tym. Tu mamy wybitnego chemika na sali, widzę profesora Pęczka, może on coś na ten temat wie, szczegółów analizy chemicznej. Natomiast z tego, co oni napisali o tym, prawda, no to wynikało, że po prostu polegało to na jej umiejętnościach, które wyniosła. To jest w końcu dla chemika najprawdopodobniej, ja się na tym nie znam, ale to najprawdopodobniej jest dość oczywista ta sekwencja tej analizy chemicznej. Dla mnie to jest no, dość skomplikowane i myślę, że części z Państwa też, ale ona to zrobiła. Pierre Curie na pewno nie miał tym nic wspólnego, bo z chemii no, wiedział tyle, co się nauczył w gimnazjum pewnie, prawda, a to nie wystarczało do tego. Natomiast później, oczywiście w otrzymywaniu radu metalicznego, to ona miała już swoich asystentów, między innymi André Debierne jej pomagał w tym i to wspólna publikacja, także tu na pewno już to tak było. Natomiast ta pierwsza, to na pewno jest zasługa osobista Marii Skłodowskiej-Curie. No tak, ale ona dostała, proszę pana, dostała jedną nagrodę z fizyki, a drugą nagrodę z chemii, więc została, prawda, jest jedyną, w ogóle jedyną uczoną na świecie, która dostała dwie nagrody Nobla z dwóch różnych dziedzin nauki. Profesor Pęczek, zdaje się, chce pomóc.
Więc w tym schemacie, ja też nie jestem analitykiem, ale czytałem o tym, w jaki sposób eliminowano kolejne, nazwijmy je, frakcje. Otóż eliminowano je na takiej zasadzie, że brano do dalszej pracy tę frakcję, która miała silniejsze promieniowanie.
Tak, tak. To był właściwie początek tak zwanej radiochemii. Jak tak.
I to jest w zasadzie wszystko, co tutaj można w tej chwili powiedzieć.
Tak, tak, tak. Brano tą, gdzie wykazywała silniejszą promieniotwórczość i próbowano następnego jakiegoś czynnika, który by tam jeszcze to rozfrakcjonował to troszkę. Więc właśnie ja o tym nie mówiłem, bo nie można było o wszystkim mówić, ale w końcu te odkrycia Marii Skłodowskiej-Curie, no i Pierre'a, po pierwsze zapoczątkowały ważną dziedzinę nauki, radiochemię, po drugie radiologię, przecież to było u podstaw radiologii, zastosowanie pierwiastków promieniotwórczych do zwalczania nowotworów.
Ja chciałbym się zapytać o ten ostatni mit. Czy nazwanie przez Marię Skłodowską polonu polonem jednak w jakiś sposób tego mitu nie uprawomocnia?
Nie, ja powiedziałem o tym, że ona odczuwała bardzo silne związki z krajem. Proszę zwrócić uwagę, że cytat pochodził z 898 roku, prawda, kiedy ona jeszcze nie była może do końca zdecydowana, ale właściwie po śmierci Piotra Curie, kiedy no, Nie miała do czego wracać do Polski wtedy, natomiast tam miała te dwie córki, miała całą rodzinę Pierre'a, która niesłychanie serdecznie się od niej odnosiła. Ona w tym momencie zdecydowała, że ona będzie jednak w tej swojej drugiej ojczyźnie do końca życia. Od tego momentu notabene zaczęła się podpisywać mniej więcej od tego momentu jako Marie Curie. Bez Skłodowska. Bez Skłodowska. Jej ostatnie tych 20 czy ileś lat już jest Marie Curie tylko. A na początku bardzo wymagała, żeby to było Skłodowska-Curie. Także to też jest jeden z elementów. Poza tym, proszę pana, no, pamiętajmy o tym. W 912 roku zaczęto dla niej w Paryżu budowę Instytutu Radowego. A co było wtedy tutaj w Polsce, prawda? Owszem, próbowano ją zaprosić, żeby zajęła się może kierowaniem takiej pracowni prywatnej, utworzonej pracowni radiologicznej, która została utworzona w 13 roku w Warszawie. Pojechała delegacja do Paryża. Henryk Sienkiewicz brał udział w tej delegacji. Próbował ją namówić, że może wróciłaby do Warszawy, zajęła się kierownictwem. No to był pomysł kompletnie szaleńczy, że ona by była szalona, gdyby porzuciła ten piękny instytut, piękne wyposażenie i przyjechała do tej pracowni radiologicznej, która przez następne lata borykała się z straszliwymi kłopotami finansowymi, bo nikt jej nie chciał finansować tej pracowni. Ona dogorywała właściwie przez cały czas, no więc ona by swoją karierę złamała, gdyby wróciła wtedy do Polski i zajęła się tym. Ona na odległość próbowała kierować tym, ale no, to nie było to samo. Więc ona podjęła tę decyzję, jak sądzę, właśnie po śmierci Piotra Curie po 906 roku. Zresztą córki wychowała na francuski, jako francuski i tak dalej. Wprawdzie one umiały po polsku, zarówno Ewa, jak i Irena, ale no, to były francuski. Także Marie Curie tak się już podpisywała. I wobec tego jest polską, znaczy z polskiego pochodzenia uczoną francuską, co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Tu jeszcze jest jedno.